Pruszków gości młodych adeptów futbolu. Po raz kolejny w hali Znicza odbywają się obozy piłkarskie Polish Soccer Skills oparte na systemie treningowym zakładającym indywidualne podejście do każdego zawodnika.
W każdym klubie powinna być akademia piłkarska, jeśli chodzi o ekstraklasę. I tam powinno być w zasadzie prowadzone właśnie w tego typu treningi, jeśli chodzi o dzieci i młodzież. To jest przyszłość polskiej piłki. Ja pamiętam, że jako ja jeszcze trampkarz i junior miałem też indywidualne treningi, jeśli chodzi o technikę, taktykę, o przygotowanie fizyczne, trzeba powiedzieć. I dzisiaj jednak y, tylko tędy droga.
Obozy adresowane są do chłopców w wieku od ośmiu do szesnastu lat. Treningi odbywają się w czteroosobowych grupach, do każdej z nich przypisany jest jeden szkoleniowiec.
Skupiamy się na trzech obszarach piłki nożnej, które trenujemy podczas obozów piłkarskich. Jest, są to przyjęcia podania, kontrola nad piłką oraz strzał na bramkę.
Projekt Polish Soccer Skills to coś na zasadzie piłkarskich korepetycji, które uzupełniają szkolenie w klubach, gdzie trenerzy nie mają możliwości skupienia się na każdym zawodniku z osobna.
Podoba mi się, że y, największy nacisk jest tutaj na technikę. Jest dużo motoryki, można poprawić szybkość biegu, technikę biegu. No, poza tym warunki są dobre. Dużo, wszystko mi się tu podoba.
A ty czego się tutaj nauczyłeś?
No ja się nauczyłem więcej żonglerek robić, technikę poprawiłem i szybkość.
Podczas obozu oprócz treningów przyszli piłkarze mają spotkania z psychologiem sportu oraz zajęcia językowe, na których uczą się słownictwa związanego z piłką nożną po angielsku i hiszpańsku.